Room tour mojego pokoju, więc tak. Tutaj mam już zawieszkę, którą dostałam na po prostu jak śpiewałam. Tutaj jest koło na gimnastykę. Później worek na gimnastykę i tutaj jest część malowania i mój plecak do szkoły. Tutaj jest część, tutaj to jest taka część do gry i tutaj nic słodyczem. Tutaj moje wszystkie do ściskania. Tutaj moje słodycze chowam przed moim braćmi. Stół ładnie posprzątamy. Tutaj ładnie ten. I sobie rozpieprz. Dobra, nie będę mówić przekleństwa. I wszystko tutaj dałam. Oj, muszę to poprawić. O dobra, nie. Szafy. Więc tak, w jednej szafie mam to. I w drugiej szafie mam to. I to cały mój pokój. Bye bye. Jeszcze ma tak tutaj.
Kobieta lat 25, mdłości i zawroty głowy.
Bye bye.